Cześć. Dzisiaj opowiemy, opowiem Wam o związku, związku pomiędzy indukcją pola magnetycznego i natężenia prądu, czyli B i I, dla przewodnika oraz dla zwojnicy. To jest ważny związek przede wszystkim dlatego, że no, on opisuje indukcję pola magnetycznego w zależności od natężenia, natężenia prądu. I dla przewodnika związek, związek no, indukcji pola magnetycznego i natężenia prądu jest opisywany przez prawo Biota-Savarta. Wzór tutaj, tutaj już zapisałem. O, widzimy go. Czyli indukcja pola magnetycznego, czyli wielkość wektorowa, która określa kierunek i wartość pola magnetycznego w danym punkcie przestrzeni, jest wektorem, mierzona jest w teslach, jest równa natężenia, natężeniu prądu, czyli wielkości skalarnej wyrażonej w amperach, która to opisuje ilość ładunku elektrycznego przepływającego przez przewodnik, oczywiście w jednostce czasu. Mi zero jest to przenikalność magnetyczna próżni. Jeżeli chodzi o jednostkę, to to jest Tesla razy metr podzielić na amper. Jest to oczywiście stała fizyczna, która opisuje zdolność próżni do przewodzenia pola magnetycznego. Jeżeli będzie oczywiście to inny ośrodek, no to tutaj trzeba będzie, trzeba będzie dołożyć mi ośrodka oczywiście. Tutaj zapiszemy jakiegoś tam mi ośrodka. I cóż, i mamy jeszcze w mianowniku odległość od przewodnika, oczywiście w metrach, jest to wielkość skalarna. I oczywiście informuje nas, jak daleko znajduje się punkt, w którym mierzymy pole od samego, od samego przewodnika. Jaka jest interpretacja tego Biota, prawa Biota-Savarta, czyli związku pomiędzy indukcją pola magnetycznego a natężenia prądu? No to pole magnetyczne wytwarzane przez prostoliniowy przewodnik zależy od natężenia prądu oraz od odległości przewodnika. Wzór pokazuje, że indukcja zmniejsza się wraz z rosnącą odległością, ale rośnie liniowo z natężeniem prądu I. Czyli to jest, no, taka jest interpretacja. Można jeszcze dodać, że indukcja pola magnetycznego jest Tym większa, tym silniejsza. Im większe jest natężenie prądu i mniejsza odległość od, od przewodnika. Także, także tak to możemy, możemy zinterpretować. Drugi związek indukcji pola magnetycznego i natężenia prądu występuje dla długiej zwojnicy, na przykład nazywanej też solenoidem. I tutaj indukcja pola magnetycznego, to jest ten wzór, który zapisałem w tym miejscu. Indukcja pola magnetycznego, czyli tak jak, tak jak wcześniej, to jest wektor mierzony w Teslach, określa kierunek i wartość pola magnetycznego w danym punkcie wewnątrz zwojnicy. Jest równy przenikalności magnetycznej próżni, o niej już mówiłem, razy liczba zwojów na jednostkę długości. To jest, to jest ważne, że to jest jeden nad metr, a nie metr. Jest to wartość skalarna. Informuje nas o gęstości zwojów, czyli o liczbie zwojów przypadających na jednostkę długości zwojnicy. Czyli tutaj dopiszemy sobie, żeby, żeby, to, żeby, żeby to było jasne, że to jest liczba zwojów na jednostkę długości, na jednostkę długości, długości, czyli jeden przez metr. Trochę nasz, nam piesek przeszkadza, ale może za chwilę przestanie, przestanie szczekać. Dobra, i mamy natężenie prądu, to jest oczywiście wielkość fizyczna mierzona w amperach, skalarna i dokładnie tak samo opisywana jak w, jak w poprzednim, jak w poprzednim wzorze. Jeżeli chodzi o interpretację fizyczną, to pole magnetyczne według, we, według e, zwojnicy wewnątrz jej, wewnątrz jej, jej zwojów jest jednorodne i zależy od natężenia prądu oraz oczywiście od liczby zwojów na jednostkę długości. Teraz tak, im większa liczba zwojów na jednostkę długości, czyli im większe będzie to, to N oraz większe natężenie prądu I, to będziemy mieli do czynienia oczywiście z silniejszym polem, polem magnetycznym. Indukcja B wewnątrz zwojnicy jest bardziej skoncentrowana, jednorodna. To trzeba, to trzeba pamiętać, że oczywiście w porównaniu z, z przypadkiem pierwszym dla przewodnika, to warto pamiętać, czyli że jest bardziej skoncentrowana i jednorodna.
Ta indukcja pola magnetycznego, o której, o której mówimy. Inne wzory tutaj, które, które warto, warto gdzieś tam pamiętać. No warto pamiętać, że, że, że działa oczywiście dla indukcji, indukcji pola magnetycznego zasada superpozycji, czyli jeśli mamy na przykład kilka źródeł pola magnetycznego, załóżmy wiele, wiele przewodników, to indukcja pola magnetycznego jest sumą indukcji pola pochodzących od każdego z tych źródeł. Ja może, może zapiszę, jak to wygląda. To jest, to będzie po prostu suma B i, czyli każdego z, może całkowite, dopiszemy sobie tutaj całkowite, to jest sumą indukcji pola pochodzącego od, od każdego z tych źródeł, czyli I tutaj oznaczyłem, że to jest, to jest liczba, liczba tych źródeł. Um, Oczywiście, jeżeli mamy, to jeszcze wrócę może do związku dla długiej zwojnicy, oczywiście jeżeli mamy, mamy zwojnicę na przykład z rdzeniem ferromagnetycznym, no to tutaj będziemy mieli R dla przenikalność magnetyczną materiału rdzenia oczywiście. I ona może być dużo większa niż, niż samo mi zero, więc warto, warto wcześniej określić, jaką mamy sytuację, czy to jest próżnia, czy to jest jakiś inny, inny, inny materiał rdzenia. I teraz tak, jeszcze jeżeli, jeżeli mielibyśmy interpretować zależność pola magnetycznego od natężenia prądu i odległości tak w całości, to dla porównania w przypadku prostoliniowego przewodnika to ze wzoru mamy, im większe I, tym silniejsze pole magnetyczne, a im dalej od przewodnika, tym słabsze pole. Natomiast dla solenoidu, czyli dla tej zwojnicy, im większe N, czyli gęstość zwojów I I, tym silniejsze i bardziej skoncentrowane jest pole, pole magnetyczne. Um, Warto jeszcze wiedzieć o jednej rzeczy, czyli o tak zwanej polaryzacji, nie tak zwanej, po prostu o polaryzacji pola magnetycznego. Co, co, co ona powoduje, co, co ona daje. No, w zwojnicy pole jest bardziej uporządkowane. Natomiast jeżeli chodzi o, o Jeżeli chodzi o przypadek dla przewodnika, no to wokół prostoliniowego przewodnika jest rozproszone. Jest generalnie zależne od, od punktu pomiaru. To też, to też warto wiedzieć, że jest to, jest to pewna, pewna różnica. Gdzie spotykamy związki powyższe, jakie jest, jakie są zastosowania, to oczywiście no, prawo Biota-Savarta pozwala nam na obliczenie siły działającej na ładunek elektryczny poruszający się w polu magnetycznym, czyli de facto jest to obliczenie siły działającej na ładunek. Analiza pól magnetycznych oczywiście w urządzeniach elektrycznych. Tam spotykamy obliczanie indukcji w cewkach do, do, do punktu, do punktu drugiego. I myślę, że to, to chyba z takich podstawowych rzeczy wszystko. A, jeszcze mamy oczywiście obliczanie siły elektromotorycznej, czyli zależności między polem magnetycznym a natężeniem prądu. Pozwala nam na obliczenie siły elektromotorycznej w, w układach indukcyjnych. To, to, to też, też warto, warto pamiętać o tym. Zastosowania, no to elektromagnesy, czyli wykorzystanie zwojnic do generowania jednorodnego pola magnetycznego, transformator, czyli indukcję pola magnetycznego, indukcja pola magnetycznego w cewkach, silniki elektryczne, o których gdzieś tam już była mowa. Polecam, polecam, polecam tą lekcję, gdzie, gdzie mówię o silniku elektrycznym. No i co, jest jeszcze przekładnia indukcyjna. To też nie będę o tym oddzielnie, oddzielnie mówił na pewno, ale warto wiedzieć, że zastosowanie, zastosowanie właśnie tego związku jest, jest przy przekładniach indukcyjnych. Można sobie gdzieś sprawdzić, co, cóż to takiego, cóż to takiego jest i jak, jak funkcjonuje, albo napisać do mnie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany tym tematem, to, to zapraszam do, do umieszczenia informacji w komentarzu. Dobra, i przejdźmy może do, do pytań. Może takich bardziej ogólnych. O, może zacznijmy od takiego, dlaczego pole magnetyczne jest jednorodne w solenoidzie.
Cóż, jak możemy odpowiedzieć na, na to pytanie? No, w solenoidzie mamy bardzo dużą liczbę zwojów na jednostkę długości. Mamy też odpowiednią ich orientację, więc pole magnetyczne wewnątrz solenoidu jest praktycznie jednorodne i ma charakterystyczną orientację. I ta, ta odpowiedź, myślę, że wyczerpuje, wyczerpuje ten temat, to pytanie. Co, co się wydarzy w, dla pola magnetycznego, jeśli zmienimy natężenie prądu w przewodniku? Oczywiście odpowiedź na to jest zgodnie ze wzorem, czyli gdy zwiększymy natężenie prądu, zwiększy się wartość indukcji pola magnetycznego. Jeżeli zmniejszymy, to oczywiście zmniejszy się wartość, wartość pola. Cóż by tutaj jeszcze ciekawego wymyślić? O, na przykład, co się stanie, gdy, gdy zmienimy liczbę zwojów w solenoidzie, w zwojnicy? Czyli jeżeli zwiększymy, to co się wydarzy i cóż, cóż takiego się wydarzy? No to zwiększenie tych, zwiększenie liczby zwojów na jednostkę długości po prostu prowadzi do silniejszego pola magnetycznego i, i, i tyle. Jeżeli zmniejszymy, no to oczywiście będziemy mieli słabsze pole magnetyczne. Jak wpływa materiał rdzenia w solenoidzie na pole magnetyczne? Czyli jeżeli mamy, mamy materiał ferromagnetyczny rdzenia, ferromagnetyczny, czyli na, możemy, możemy tutaj przywołać przykład, na przykład, przykład, na przykład, przykład żelaza. Coś, co się wtedy stanie? No oczywiście znac-, wystąpi znaczne wzmocnienie pola magnetycznego, ponieważ ma większą przenikalność magnetyczną niż próżnia, tak, żelazo. No, takie klasyczne odnośnie wzoru, no to dlaczego w przypadku prostoliniowego przewodnika pole zależy od odległości od przewodnika? No, odpowiedź jest następująca, no, ponieważ pole magnetyczne jest rozproszone wokół przewodnika, a jego natężenie maleje z kwadratem odległości. Eee, tak.
Dobrze. Może takie jakieś trudniejsze z temperaturą. Ok, jeżeli, jeżeli zmienimy, jeżeli zmienimy temperaturę, to jak to wpłynie, wpłynie na pole magnetyczne wokół przewodnika? Oczywiście, jeżeli wzrasta temperatura, to może to wpłynąć na opór przewodnika, a tym samym na natężenie prądu, co z kolei oczywiście wpłynie na, na pole magnetyczne. Czy pole magnetyczne w ogóle może przenikać przez materiały? Też takie dość ciekawe pytanie można sobie zadać. No oczywiście tutaj jest odpowiedź jest twierdząca, oczywiście może przenikać przez materiały, ale oczywiście ta wartość będzie zależała od przenikalności magnetycznej danego, danego materiału. Cóż jeszcze możemy, cóż jeszcze możemy tutaj zaproponować, jakie pytanie? Cóż ja mogę zaproponować, jakie pytanie? Może w ten sposób je zadam. Jak zmiana prądu w przewodniku wpływa na pole magnetyczne wokół niego? No, zmiana natężenia prądu w przewodniku zmienia oczywiście pole magnetyczne zgodnie ze wzorem, no bo pole magnetyczne jest bezpośrednio zależne, zależne od prądu. Ok. Czy jeszcze coś ciekawego, by nie powtórzyć? Myślę, że na tym, na tym zakończymy. Jeżeli jakieś pytanie się pojawia, nie będziecie wiedzieli, jaka jest odpowiedź, albo jak dojść do, do danej odpowiedzi, albo w zadaniu pojawi się jakiś, jakiś, jakiś niezrozumiałe, niezrozumiałe, niezrozumiałe zachowanie, które, które na podstawie tych dwóch wzorów, może, z którego, gdzie można wywnioskować na podstawie tych dwóch wzorów zachowanie indukcji pola magnetycznego, to też zapraszam do komentarza, postaram się pomóc, no albo oczywiście jak zawsze zapraszam do kontaktu. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia.